Na pierwszy rzut oka jesteście na wskroś źli, drapieżni, niemoralni i socjopatyczni.
Oj, przestań, bo aż się czerwienię.
Nazywam się Pan Wilk, a to moja załoga. Pan Wąż, w klacie mizerny, ale przeciwpancerny. Żaden sejf mu się nie oprze.
Bingo! Ha!
Miss Tarantula, nasz kieszonkowy haker.
Gdzie ty się tego nauczyłaś?
Na YouTubie, a co?
Pan Pirania, mały, ale wariat.
Lubicie dynamit?
Pan Rekin, mistrz kamuflażu. Gość, któremu udało się ukraść Monelizę, udając Monelizę. I ostatni członek zespołu ja. Zły, okrutny wilk. Może jesteśmy źli, ale jesteśmy w tym dobrzy.
Najpierw nas złapcie!
Narazka, frajerzy! Ta, no i zrobiło się krępująco.
Nie! Ej!
Gdyby tylko dano nam szansę być kimś więcej niż przestępcami.
Jak nie chcecie iść siedzieć, to musicie się zmienić.
Co ty odwalasz?
Klasyczną ściemę. Będziemy udawać, że jesteśmy grzeczni, ale tak naprawdę nie będziemy. Rozumiemy się?
No bomba, no! Stary, jesteś genialny!
Już wkrótce.
Zaczyna się pierwszy dzień waszego nowego, lepszego życia.
O, patrzcie, kotek nie umie zejść.
Co waszym zdaniem powinniście zrobić? Chciałbym, żebyście go
Zdzielili.
Zgnietli? Zakopali!
Zadźgali!
Przecież to oczywiste, żebyście go zdjęli.
A, jasne, jasne.
Są szybcy. I śmieszni.
Pan Wilk i spółka!
Po co mają się nas bać? Kochają nas.
Dobry z ciebie chłopiec, wiesz?
Może ja już nie chcę być.
Kim? Jednym z nas? Nie, nie, nie! Zawsze będziemy źli na wskroś!
Pan Wilk i spółka. Bad Guys.
Spróbujmy czegoś łatwiejszego. Proszę bardzo, oto lodzik.
Zjem cały sam.
Nie, podzielisz się.
To będzie rozkosz do buzi hopsa. Nie! Chciałbyś! Dosyć! Sam się nim zaraz podzielę! I tak było warto!